Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer sześćset sześćdziesiąt dziewięć czterysta cztery zero siedemdziesiąt pięć.
Jakub Krzysiak, portal Za Ciosem. Jesteśmy na programie Fame Cage, a z nami maestro kucharz, właśnie kucharz poprzednich programów Fame, siemano.
Siemaneczko.
Pierwsze pytanie, co ty tutaj robisz? Być może, nie wiem, jakaś waleczka się szykuje? Czy jak to właśnie?
Słuchaj, przecież i tak doskonale wiesz, że nawet gdyby tak było, <laughs> to, to, to niczego bym nie mógł powiedzieć.
To nie moje... No ale wiesz, ja nie mówię, że masz zlikować, tylko czy coś jest na rzeczy, nie?
Także, no słuchaj, no jakby obserwujesz pewnie, co się dzieje. Także myślę, że już takie wnioski jesteś w stanie sam wysnuć. Może, mam nadzieję, to coś, coś może będzie, coś nie, nie wiemy.
No, ja się domyślam. No. Ty jesteś zawsze łączony z Marcinem Najmanem, bo wy macie spinę od tego programu, ale nie wiadomo, jak długo Marcin się jeszcze będzie bił, no bo nie wiem, czy on nie będzie się, znaczy on już kończył wiele razy tą karierę, wracał, ale chyba teraz już jest tak rzeczywiście, że może to zakończyć za jedną walkę czy za dwie, nie?
Wiesz co, myślę, że do pięćdziesiątki pociągnie.
A ile ma?
E, ma czterdzieści siedem czy czterdzieści sześć lat.
To jest, no to jeszcze trzy lata.
A także wiesz, nie no, jak to mówią, zdrowy cham z niego.
Mhm.
<laughs> e, natomiast no myślę, że jakoś w niedługim czasie wypadałoby skonfrontować nasze animozje ze sobą.
Mhm. A ty się właśnie spodziewałeś, idąc na ten program jako kucharz, że w ogóle z tego wyniknie taka zadyma i ty możesz, nie wiem, się wkręcić w ogóle w świat freak fightu?
W żaden sposób. Myślałem od na początku, że będzie to po prostu program połączenia freak fightów z po prostu z gotowaniem, nie?
Z humorem, z gotowaniem.
Jakby i to gotowanie miało być... Myślałem, że będzie zdecydowanie gorsze niż faktycznie było. Natomiast sobie naprawdę niektórzy zawodnicy poradzili. Nie wszyscy, ale jakby poziom był zadowalający.
Mhm.
E, natomiast wiesz, też nie dałem sobie wejść na głowę. No, nie pozwolę, żeby Marcin Najman czy Denis Załęcki mnie obrażali, tym bardziej na moim poletku, którym jest kuchnia.
Mhm. Ale tam chyba bardziej Marcin cię obrażał.
No więc tak to wyszło.
Denis poszedł też trochę w stronę Marcina, ale nie aż tak jak chyba Marcin.
Znaczy,
W sensie, no tam mocniej się...
nie no, oczywiście no jakby dużo większy konflikt był z Marcinem niż, niż jeżeli z Denisem. No, Denis wpadł na świetny pomysł oblewania mnie wodą. No ale to, <laughs> to w sumie główny jego grzech.
Mhm.
E, natomiast z Marcinem co? E, generalnie myślę, żeby nawet nie poszło to dalej, z tym, że e, na początku była ta sytuacja na pierwszym Fame Szefie. No mówię, no spoko, z każdym później zbiłem piątkę. Chciałem zbić piątkę z Marcinem Najmanem, natomiast on obrażony, nie podał mi ręki. Ja mówię, okej.
Czy a jak się zaczął program na początku, podaliście sobie łapę przed tą całą emisją?
Tak, tak, jak najbardziej. Normalnie się przywitaliśmy, no bo nie mieliśmy wcześniej żadnej spiny. E, ale mówię, po programie, kiedy już światła kamer zgasły, e, tak jak mówię, z każdym sobie zbiłem piątkę, no ale z Marcinem, Marcin jednak nie był nastawiony pozytywnie do mojej osoby. E, później była dwudziesta, dwudziesta szósta gala Fame'u, e, po której na tak zwanym afterze tam Przecięliśmy się w ten sposób, że stałem z włodarzami i patrzę, wchodzi taki smutny Marcin.
Przecięliście się.
I Marcin bierze mnie na stronę i mówi, że nie, wyjaśni, że, żeby, że nie ma spiny w ogóle, nie?
Trzeba coś wyjaśnić.
Że jakby wszystko w porządku, że też tam był nabuzowany emoc- emocjami, nie?
It's only business.
I nie mijają trzy czy cztery dni, no i Marcin wrzuca od razu post, co mam zrobić z tym wybujałym kuchciciem? Wrzucić go na patelnię. Więc mówię, no to co, lecimy za ciosem.
Mhm.
<laughs>
<laughs> A wy właśnie się spotkaliście, był taki w ogóle filmik, nie pamiętam gdzie to było.
W Olsztynie, w moim, w moim rodzinnym mieście.
Tak, był właśnie jakiś, yy, nie wiem, czy jakiś koncert był, czy coś, ale staliście przed lokalem, przed jakimś klubem, ty tam właśnie stanąłeś, był Marcin, jakiś jego ochroniarz, kolega i ci tam wypchnął, no i tam była taka lekka zadyma, ale nie było oczywiście rękoczynów, nie?
E, nie no, do rękoczynów nie doszło, aczkolwiek uważam, że i tak postawa ochroniarza była bezsensowna, gdyż tam nawet nie było blisko do jakichkolwiek rękoczynów.
Tak wiesz, ale może są wynajęty i musiał tak zrobić, nie?
Znaczy, wiesz, ja uważam, że jeżeli nie ma sytuacji zagrożeniowej, no to nigdy nie ma e, potrzeby do stosowania środków przymusu bezpośredniego.
Znaczy wiesz co, powiem ci, ja też pracuję jakby w takim barze, klubie, u nas ochroniarze mają tak, że jak ktoś po prostu nawet nie ma zadym.
Znaczy, to nie był, to nie był ochroniarz wynajęty przez klub.
Aha, no to chyba, że tak, to może kolega po prostu.
To, to musiał być to jakiś kolega Marcina.
Mhm.
Znaczy, bał się w Olsztynie mnie spotkać.
A ty właśnie z zawodu jesteś kucharzem?
Z zawodu wyuczonego nie, natomiast wykonywałem zawód kucharza przez wiele lat. Ostatnią moją pracą, którą jakby zwieńczyłem całą moją karierę kulinarną, była praca szefa kuchni w Amsterdamie w bardzo fajnej restauracji na Leidseplein.
Mhm.
To co? Tak naprawdę no, było to dla mnie największe wyzwanie. <clears throat> Miałem tam w pewnym momencie po ośmiu kucharzy. A jakby uważam to za dosyć dużą sprawę. A to później się gdzieś tam przecięliśmy z Boxdelem. Na początku było gdzieś, zrobiliśmy gotowanie na randkach.
No właśnie, chciałem zapytać, jak to wyglądało, że akurat się do ciebie zgłosili, nie wiem, zadzwonili i ty się pojawiłeś jako ten kucharz, nie? Jak to właśnie wyglądało?
Wiesz co, przez e, szalonego reportera e, jesteśmy z kolegami, z, znajomymi z Szalonym.
Jesteście kolegami z Szalonym?
E, zapraszałem go na imprezy e, siatkarskie. On któregoś razu zaprosił mnie e, właśnie na Fame. To był chyba dwudziesty czwarty. Bodajże to był na dwudziestym czwartym Fame'ie. E, no i jakoś tak się złożyło, że następnego dnia poznałem się z Boxdelem. E, od słowa do słowa wyszło, że zajmuję się kuchnią. No i co? Bąbel zaproponował, żebym wziął udział na e, tych randkach, na tych I R L-ach od niego z chaty.
Mhm.
E, no chyba widocznie spodobałem się widzom, gdyż po jakimś czasie dostałem propozycję prowadzenia wraz z Boxdelem programu Fame Chef.
Mhm. A właśnie jak wygląda sprawa z twoimi sportami, walkami, nie wiem, z walki? Ty trenujesz coś, nie wiem, chodzisz na siłownię, jakie masz doświadczenie? Czy ty jesteś typowym laikiem?
E, wiesz co, nie, generalnie z racji tego, że może coś się wydarzy, nie chciałbym wszystkiego likować.
Nie chcesz likować?
<laughs> Także
<laughs> Czy coś tam była, była trenowana.
Zostawiam to do interpretacji własnej. <laughs>
Dobra, to przypuszczając, nie wiem, mierzycie się z Marcinem Najmanem po tej walce z Bombą, jaka formuła wchodzi w grę? No bo ty w sumie, znaczy jesteś wysoki, nie wiem ile ważysz, pewnie może dziewięćdziesiąt pod stówkę, czy jak ile ważysz?
Waży sto jeden kilogramów.
No to to jest w sumie już waga ciężka, ale Marcin chyba waży więcej i ty pewnie byś mi się wydaje stójkę boks, z-, no bo w M M A jednak chyba w tych zapasach Marcin by tam miał większe doświadczenie i z-, szanse, nie?
Marcin waży K jeden. W M M A nie, to zdecydowanie miałby, zdecydowanie miałby większe doświadczenie, ma, ma większe doświadczenie i zdecydowanie miałby większe szanse, także tutaj to wchodzi w grę K jeden. K jeden w małych rękawicach.
Mhm. A jak właśnie ocenisz teraz tą jego walkę z Bombą? Dajesz jakiś swój może typ na ten pojedynek, bo wiadomo, Marcin Najman, no Bomba w sensie ma chyba ujemny bilans, ale on się bił z dobrymi zawodnikami, teraz wraca z przymusowych wakacji i w sumie to jest taka duża niewiadoma, nie?
Słuchaj, jeżeli chodzi o Marcina, no to tak jak wspomniałem wcześniej, jest już wiekowym zawodnikiem, więc nie ben-, uważam, że na pewno nie będzie wnosił sto procent zaangażowania w tę walkę, żeby nie zrobić sobie po prostu krzywdy, żeby to nie była jego ostatnia walka.
Mhm. Mhm.
Także no, no myślę, że zakończy się w pierwszej rundzie na, po, na stronę bomby.
Myślisz, że Bomba go znokautuje? Być może, nie wiem, podda, no bo w sumie nie widzieliśmy parteru Bomby.
E, myślę, że są, jest, są duże szanse na, e, na to, że w końcu Marcin zacznie uciekać. W momencie, w którym zacznie dostawać, jakby widzimy, że zdarza mu się a, zachowywać, zachowa-, zachowywać zachowawczo.
Mhm. Znaczy wiesz, w stójce w sumie to mi się wydaje, Bomba raczej by to wygrał, ale T M M A wyrównuje trochę te szanse, bo Marcin jest jednak dużym chłopem i on T M M A, no, trenujesz długo, nie?
Trenuje już bardzo długo, ale jeżeli e, nie trafi bomby, nie, nie będzie w stanie na samym początku go obalić, e, tak, nie, przepraszam, nie, nie będzie go w stanie na początku obalić, to się zmęczy biegając za nim.
Znaczy wiesz, mi się wydaje, aha, że o, oba trafisz, o, o, myślałem.
I wtedy, a wtedy, wiesz, jest duża różnica mas, nie?
Być może, no.
To jest tam...
Ale wiesz, też jakby w M M A jest tak, że jak dajmy na to Paweł, bo on będzie orbitował po klatce, to jednak sędzia będzie go popędzał do pracy, do jakichś wymian i nie można tak cały czas uciekać, nie?
Nie no, oczywiście, że tak. E, natomiast wiesz, wszystko myślę, że w miarę rozsądku. E, myślę, że bomba raczej nie będzie leciał e, na chama, bo tutaj byłoby zderzenie mas i no wtedy e, trochę większa przewaga Marcina.
Na hama. Aha. Mhm. Nie wiem, czy właśnie widziałeś kiedyś, bo pamiętam walka na M M A, tak, świętej pamięci Dawid Ozdoba bił się z Robertem Burnejką i Dawid Ozdoba tam miał dobrą taktykę, żeby orbitować, uciekać. Na początku mu się to udawało, no ale potem chyba został zdyskwalifikowany właśnie przez unikanie walki, nie?
Nie no, wiesz, no, mówimy już o ekstremalnych przypadkach, tak? No to słuchaj, e, wiesz, Denis Załęcki z, jak się bił z Wielkim Bu, to, to też pamiętam, jak wyglądała ta walka, nie?
Znaczy wiadomo, tam była różnica, nie wiem, pięćdziesięciu czy tam, nie pamiętam nawet, ilu kilo. Mhm.
Jakby, od, jakby całe ciągłe uchylanie się od walki, stosowanie nawet przecież legalnych e, zagrań, czyli orbitowanie, jakby nie, nie patrzeć, jest legalne, z tym, że jeżeli nie ma wymiany ciosów, no to jest to typowe uciekanie od, którego już nie można.
Technik. Mhm. A czy ty, nie wiem, miałeś jakieś... Bo dużo się o tym właśnie mówi. Zawsze jak ktoś wchodzi do świata freak fightów, jest takie pytanie, czy miał te walki na ulicy, czy się bił, czy miał jakieś właśnie solóweczki. Niektórzy na przykład podawali, że mieli pięćdziesiąt zero rekord uliczny.
Wiesz co, nie będę podawał rekordu ulicznego, gdyż raczej, <laughs> raczej też nie notowałem.
Zgadza.
E,
Znaczy wiadomo, to był taki prześmiewczy bardziej, nie?
nie no, oczywiście. E, natomiast e, ja mam chyba trochę prowokacyjną twarz, tak mi się wydaje.
Że do zadym?
<laughs> Sam?
Do zadym?
Tak, w sensie często byłem taką osobą, jakby to, tą, do której ktoś się próbował przypieprzyć w barze, nie?
Ja bym nie powiedział. W sensie ktoś się...
To jakby...
Tak, a to powiem, że jakbym cię spotkał, nie wiem, na jakiejś ulicy w barze, to nie szukałbym na, jakby jakiegoś problemu z tam, w sensie, no nie wiem, dla mnie nie masz takiej twarzy przyciągającej do problemów jakby, nie?
Okej. Znaczy nie,
A co miałeś często jakieś zadymy właśnie <laughs> na popijałach?
często w momencie, w którym były jakieś e, gdzieś alkohol grany, e, to w momencie, w którym ktoś mnie zaczepiał, nigdy nie byłem w stanie odpuścić dalszego zaczepiania.
To tak zawsze jest, że jakieś zadymy się tworzą.
E, I wchodziłem w mocne utarczki słowne, także <laughs> później kończyło się to różnie, nie?
Różnie, że <laughs> dostawałeś w łeb albo komuś dawałeś w łeb, czy jak? <laughs>
Znaczy, kończyło się to czasami pokojowo, <laughs> gdzie z-, z-, zakończyło się to na po prostu wymianie słów. No a czasami dochodziło do jakichś rękoczynów, czy ktoś nie zro-, nie zrozumiał jakiegoś żartu. <laughs> No wiadomo, natomiast no, raczej w normalnym, dorosłym życiu, e, trzeźwym życiu, to mi się nie zdarza <laughs> coś takiego.
Mhm. Czekaj chwilę, tylko sprawdzę, ile jest czasu i zaraz wrócimy. Nie, dobra, sprawdzę. Mi, nie, ile minut?
O.
Dobra, to jeszcze dwa tematy sobie omówimy.
Spoko.
Denis Załęcki, ty właśnie miałeś spinę, znaczy spinę, ciężko to nazwać spiną, ale on ci tam oblał wodą, ale i pójdę w inną stronę, jak ty właśnie ocenisz taki, można powiedzieć, jego spadek we freak fightach, bo jak właśnie Denis wchodził do tego świata, był bardzo szanowany, dużo osób nawet się wręcz go bało, a teraz przez te sytuacje, które się wydarzyły w jego życiu, to on jednak poniekąd jest takim pośmiewiskiem trochę.
Że wiesz, moim zdaniem to
Dla, nie, dla ludzi i charakternych.
dla mnie to jest w ogóle tragiczna postać, bo e, zasadniczo, z, wiesz, e, na początku zaczynając od tej strony charakterności, e, później przechodząc do jakby zachowań, mm, nie wiem, czy zwykłego normika, czy, e, czy osoby po prostu, nie wiem, związanej z projektowaniem tego całego show biznesu, no bo jakby, wiesz, musimy też patrzeć na jego wypowiedzi odnośnie tego OnlyFansa, wszystkich rzeczy, przecież e, kreował siebie na postać, która mm, jest no wręcz kreatorem swojej rzeczywistości.
Lajka. O, było, no.
E, Pięknie sobie można wszystko tłumaczyć w głowie. Natomiast co, no, e, uważam, że jest to postać szkodliwa społecznie i no, nie widzę dla, niej, dla niego jakiejś specjalnie przestrzeni.
A nie uważasz trochę, że może te pieniądze go poniekąd zniszczyły? I ta sława?
Czy pieniądze, wiesz, kurde, ty, to nie jest za mądra osoba. Jakby to nie jest naj, najostrzejszy ołówek, nie, w piórniku. E, nigdy nie był. Myślę, że wiele czynników się na to złożyło. E, powinien mieć jakąś osobę, która go prowadzi, no bo jakby nie patrzeć, był naprawdę fenomenem free fightów, bardzo szybko.
Wiesz, pewnie jak miał dobre relacje z ojcem, to ojciec może nie był jego menadżerem, ale trochę stał nad nim i pewnie tam pomagał, nie? Może.
Ty, ale to wiesz, to wtedy co, musielibyśmy Dawida oskarżyć o to, że nie dał rady? Wiesz, no Denis też, no bo, bo to też trochę nie, myślę, z kwestii wychowania nie są dla mnie do oceny, nie jestem ojcem i uważam to za turbo trudną rzecz.
No nie wiem, nie chcę tego oceniać, bo no to jest... No. Ale wiesz, chyba też jest, jakby możesz wychować kogoś dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje, a potem dziecko po prostu pójdzie w inną stronę.
E, ale no właśnie, wiesz, mówię, o to, o to chodzi. Nie będę w żaden sposób e, Dawida oceniał, bo to e, nie jest moja rola, nie czuję się kompetentny i też po prostu widzę, że Dawid przedstawia zupełnie inne wartości. E, przecież też był na programie, na, na drugim Fame Szefie.
Wtedy? A, był, był, no.
Tak. E, był w parze razem z Szachtą. No i ten program był zdecydowanie fajniejszy, moim zdaniem, pod względem prowadzenia tego. E, co ci mogę powiedzieć o Denisie? No, nie popieram takich zachowań. E, uważam, tak jak powiedziałem na początku, że są szkodliwe społecznie i y, jego upadek, no kurczę, przy takich czynach, przy takich aferach, jak miałoby być inaczej? No, czy widzisz jakąś możliwość dla niego, żeby teraz wyszedł obronną ręką z tego?
Żeby, żeby ludzie zmienili zdanie o nim?
Tak. Widzisz coś taką, w ogóle, taką przestrzeń na to?
W sensie, nie wiem, ciężkie pytanie, ale też dalej ma tą publikę, nie? W sensie, no moim zdaniem nawet będąc w internecie, no chyba nawet to Kuba Wojewódzki powiedział kiedyś, że nie da się przypodobać każdemu i właśnie chęć przypodobania się każdemu to jest pierwszy krok do autodestrukcji. Wiadomo, no nie będę tutaj bronił Denisa Załęckiego, ale jednak on tam chyba jakichś swoich fanów posiada, nie?
Nie no, kurczę, wiesz, e, no myślę, że wszyscy go nie opuścili, aczkolwiek no na pewno e, jestem święcie przekonany, że dużo osób będzie brało to po prostu przez palce, co będzie teraz robił, będzie patrzyło na to, no bo już tyle się odwaliło, co tutaj dalej mówić.
Mimo wszystko. No już ciężko tą granicę będzie przesuwać, nie?
Dokładnie.
Dobra, to ostatni temat. Dajmy na to, nie bije się na przykład z Marcinem Najmanem. Czy jest jakaś osoba w twojej głowie, którą chciałbyś się zmierzyć we Freak Fightach? Czy jest coś, kogo, nie wiem, nie lubisz i tak dalej?
Nie lubię Pawła Tyburskiego, aczkolwiek ja przez ostatnie...
Tak? A dlaczego?
Nie podoba mi się jego zachowanie względem ludzi.
Chodzi o, o tę fundację?
Nawet nie chodzi o same kwestie fundacyjne, tylko o to, jak to ogrywa dookoła, nie? Jakby ludzie próbują zadbać o niego, o to, żeby dobrze wypadł na programie, to u Szalonego.
Mhm.
Koleś tego nie jest w stanie w ogóle zauważyć, nie? Jakby obraża ludzi, nie szanuje ludzi. To mi się nie podoba. Aczkolwiek Paweł Tyburski, no, na chwilę obecną na pewno jest zawodnikiem dużo, dużo wyższej klasy e, sportowo.
Ale no, trochę <laughs> taka walka to, to nie ma sensu, nie?
E, te, także taka walka nie miałaby sensu.
Wiesz, bardziej mi chodziło o osobę, która zbliżona jakoś może, nie wiem, warunkami, znaczy warunkami, warunkami Paweł może jest zbliżony, ale umiejętnościami, nie?
Muszę naprawdę... Ale e, wiesz, myślę, może kamera boy, może kamera boy, może kamera boy.
Albo podobnym stażem. Co? Kamera boy? A co masz do kamera boya?
No wiesz,
Oglądałeś podcast z nim?
oglądałem podcast z nim. Wiesz, to taka tutaj gra emocjami, wiesz, prywatne rzeczy ja zostawiam w domu, nie? Jakby z kim się spotykam, tej sprawy, a <laughs> robienie sobie, wiesz, e, lojalki ze swoją <laughs> dziewczyną, żeby później nic nie można było wywalić na światło. E...
A i tak wywalili chyba, nie?
Słucham?
I że i tak wywalili to, co jakby się działo.
Tr- troszkę, wiesz, wyrzucili, ale no dalej, e, no wiesz, musisz coś mieć za uszami, jeżeli e, z, własny, z własną dziewczyną chcesz się zabezpieczyć prawnie, stary, no, no nie wiem, spotykasz się z kimś, nie wiem, ale chyba nawet jak jeżeli się spotykasz, to nie wyobrażasz sobie, <laughs> żeby z własną dziewczyną podpisywać lojalkę.
W sumie trochę tak, no. Lojalka, ale wiesz, że są influencery, te influencerskie związki, wiadomo po co są i to nie jest często prawdziwe, nie? W sensie to jest typowo też pod zasięgi, nie?
Jakby, wiesz, nie jestem fanem e, Nikity, ale no kamera boy trochę bardziej mi przeszkadza obecnie.
No w sumie tak, dobra, chyba ode mnie wszystko na sam koniec. Wolny mikrofon dla ciebie, możesz, nie wiem, coś przekazać, pozdrowić kogoś.
Pozdrawiam wszystkich fanów e, za ciosem oraz zasadniczo wszystkich normalnych ludzi, a w ogóle wszystkich charakternych, niecharakternych.
Charakternych. Charakterny. Dobry przekaz leci.
<laughs> Tak, prosto z ulicy Wieści.
Tak jest.
<laughs> E, z, dokładnie, pozdrawiamy serdecznie.
Z garażowej.
I co, wszystko?
Dobra, dzięki wielkie. Dzięki. Jeżeli spodobały Ci się moje wywiady na kanale Za Ciosem, to zapraszam na mój kanał Jakubsiak Wywiady M M A. Jest tam dużo kontentu około freakowego i sportowego. Zapraszam.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.